Szczęść Boże! Witam Was bardzo serdecznie w ten czwartkowy poranek. Posłuchajmy słów z Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie przyszli niektórzy faryzeusze i rzekli do Jezusa: Wyjdź i uchodź stąd, bo Herod chce cię zabić. Lecz on im odpowiedział: Idźcie i powiedzcie temu lisowi: Oto wyrzucam złe duchy i dokonuję uzdrowień dziś i jutro, a trzeciego dnia będę u kresu. Jednak dziś, jutro i pojutrze muszę być w drodze, bo rzecz to niemożliwa, żeby prorok zginął poza Jeruzalem. Jeruzalem, Jeruzalem, Ty zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy do Ciebie są posłani. Ile razy chciałem zgromadzić Twoje dzieci, jak ptak swoje pisklęta pod skrzydła, a nie chcieliście. Oto dom wasz tylko dla was pozostanie. Mówię wam, nie ujrzycie mnie, aż nadejdzie czas, gdy powiecie: błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. Dzisiaj w tej Ewangelii zastanowił mnie fakt, że tymi, którzy przychodzą, aby ostrzec Jezusa przed śmiertelnym zagrożeniem ze strony Heroda, są faryzeusze. Dlaczego oni? Jesteśmy raczej przyzwyczajeni do tego, że byli oni głównymi przeciwnikami działań i nauczania Jezusa. To oni tak często byli adresatami cierpkich słów z Jego ust. To właśnie ich nazwał obłudnikami i grobami pobielanymi. To ich kwasu, czyli fałszywej pobożności, kazał unikać. Jak zatem zrozumieć zdanie, od którego rozpoczyna się dzisiejszy fragment? Wydaje mi się, że odpowiedź jest bardzo prosta. Mianowicie, że nie wszyscy faryzeusze byli wrogo nastawieni do Jezusa. Nie powinniśmy z góry zakładać, że za każdym razem, gdy słyszymy o faryzeuszu, moja jest, mowa jest o złym człowieku. Zakłamanym, przewrotnym, dwulicowym i który nienawidzi Jezusa. Czy zbyt łatwo nie wkładam ludzi do szufladek bez próby poznania ich? Czy jestem w stanie zmienić moje myślenie na temat innych? Czy jestem człowiekiem gotowym do zmiany swojego myślenia pod wpływem rzeczowej argumentacji? Czy też od lat może siedzę w takich okopach moich przekonań? Zastanówmy się dzisiaj nad tymi pytaniami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.